No, cześć, cześć, moi drodzy, przed nami niedzielny odcinek i zgodnie z tradycją mam oczywiście mega linię. Dzisiaj wylosowałem takie z numerkiem dwunastym, miulowym. Może przyniesie to fajną wygraną, tak samo o, mega pensja też z dwunastką, teraz zauważyłem dopiero. <laughs> A jeszcze mamy cztery zdrapki za piątkę, jest to Podkowa Szczęścia, jest to Różowy Diament, Lucky Day i Kierunek Kasa i trzy inne jeszcze za dyszkę, czyli Czarna, Wielka Perła, Jadę do Vegas, czyli tutaj poszukamy dolarków. I jeszcze oprócz tej mega pensji z dwudziestym trzecim numerem mamy Król Cash. Też koniecznie do odczarowania. Także zapraszam na draping. Zacznijmy sobie od Podkowy Szczęścia. Do znalezienia mamy trzydzieści cztery, pięćdziesiąt jeden, dziewiętnaście i pięćdziesiąt siedem. Albo symbol podkowy. pięćdziesiąt trzy, czterdzieści osiem, dwadzieścia osiem, czterdzieści dwa. No nawet tak specjalnie nic obokowego. pięćdziesiąt sześć, chociaż teraz pięćdziesiąt dwa i dwadzieścia dziewięć. Po co się odzywałem? <laughs> Niestety zdrapkę mamy przegraną. No to szukajmy tych dolarków w perle. No ewentualnie pierścionek, który nam pomnoży to, co wydrapiemy. Podkowa róża, bransoletka, biedronka, auto, karta, kłódka, naszyjnik, cytryna. O, jest nasz barankowy tulipan, ale tutaj już dobrze oznaczony. Zegar, muszka, słońce, klucz i ostatnie cztery szanse. No, niestety ani pierścionka, ani dolarków tutaj nie wydrapałem. No to kolejna zdrapka przed nami, różowy diament. czterdzieści jeden, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia trzy i trzydzieści osiem. pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt dziewięć. No i tutaj już chyba nic się nie uda trafić. No dokładnie, także też zdrapka przegrana. No, początek wyśmienity. Tutaj też poszukamy dolarków. Biedronka, kawa, piłka, słońce, kier, piłka, serce, kier kolejne, tu korona. No a dolarków ni widu, ni słychu. Garnek, słońce, trefl i cytryna, a ostatnie pola to dwie palmy, podkowa, kolejna cytryna i kolejna korona. No powiem Wam, jest moc, naprawdę. W niedobrym momencie zakupowane zdrapki. <laughs> pięćdziesiąt sześć, szesnaście, pięćdziesiąt jeden i dwadzieścia dziewięć.
trzydzieści dwa, czterdzieści osiem i jeszcze mamy tutaj szansę, ale no niestety szachmat. No to niech wjeżdża ten król. Mam nadzieję, że pełny wygranych. No i takich liczb szukamy. Albo symboli odpowiednich. siedemnaście na dzień dobry nie zwiastuje niczego dobrego. dwadzieścia dwa, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia sześć, czterdzieści siedem, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt jeden. Dobra, połowa za nami. dwadzieścia cztery, trzynaście, dwadzieścia trzy i jeszcze tutaj ostatnia możliwość. No, dziękuję. Tak jest. No, powiem wam, miliony tutaj wylatują. Trzy ostatnie zdrapki przed nami. No, jest git. I co nam tu dali? trzydzieści cztery, dwanaście, cztery, trzydzieści siedem i sześć. A co pod spodem? Pod spodem to nic ciekawego. To, co lotto lubi najbardziej. Dobra, tak? No więc zostaje mega pensja i linie. Oj, żeby ta dwunastka tutaj pokazała klasę. dwadzieścia sześć. No, jest szansa. piętnaście, dwadzieścia jeden. Mega pensja jeden, czterdzieści, trzydzieści osiem, dwadzieścia siedem, no nie ma. trzydzieści dziewięć, trzydzieści sześć, dwadzieścia dwa też nie ma. dziewiętnaście i czternaście. Coś mnie przestała też ta zdrapka lubić. Zresztą żadna mnie chyba już teraz nie lubi. <laughs> Dobra. Mega linie. Tutaj troszkę nam zejdzie czasu, ale postaram się to dobrze, szybko wydrapać. Pierścionek i motyl. Taki mamy start. Pierścionek jest. Tu mamy kolejny. I jest motylek, także oba symbole zaliczone. I jeszcze tutaj pierścionek przy końcu też się pojawił. Dobrze.
Diament i szminka. Diament i szminka. Hmm, dobra, mamy tutaj szminkę. Jest kolejna. Jest też diament, jeden, drugi. Mm-hmm. I chyba będzie to wszystko. Najwyżej się znajdzie za chwilę. Nie ma spiny. Winogrono i foto. Foto mamy. No to jeszcze tylko klapki. Foto, winogrono, foto kolejne. I tu tak samo. Tutaj też jedno. I to będzie wszystko. A to był jeszcze diament. O, mówiłem, że się znajdzie. <laughs> Naszyjnik i łódź. I tu się jeszcze diament znalazł. No. Naszyjnik i łódź. Łódź mamy, dobrze. Tu już nic, tu już nic. Jest naszyjnik i tutaj coś na dole. No nie. W porządku. Serce i liść. No to tylko prezent jeszcze. Serce tu, tu kolejne. Serce i liść. Tu mamy liść. Tutaj już nic. Jest serce. Jedno, drugie, trzecie. To się fajnie zadziało. Liść, serce i kolejny symbol. I tutaj jeszcze jeden. Dobra. Słońce i popcorn. No to zobaczmy. Coś tu chyba będzie. Tak, popcorn mamy. Jest jeszcze jeden. Tutaj też. No i tu będzie wszystko, ale jeszcze liść był. I był, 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 był naszyjnik. Biedronka i żółw. Biedronka jest. Tu już nic, tu już nic i tu już raczej nic. Arbuz i tęcza. Arbuz jest tu u góry. Tu kolejny. Arbuz, arbuz. Cyk, cyk i tu jeszcze dwa. No to co, rowerek przyjdzie wydrapać czy nie? Zobaczymy. Ananas i dzwon. Dzwon tutaj, jest ananas. No to już by było za dużo, więc chyba roweru nie będzie. Ananas Tutaj. Mm, mm, mm. Tu jeszcze jeden i to będzie wszystko. Kości, piłka. Chyba ani tego, ani tego nie było. Ale tak na szybko przelecę. No właśnie, jest pusto. No to zdrapki dzisiaj wybier-, wybrałem. Szok. Kokos i zegar. No, czyli rowerek nie będzie dla nas. Kokos i zegar. Tutaj to. I to będzie wszystko. Mistrzostwo świata. Korona, klucz. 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 Gwiazdy nie było, nie. Korona, korona. Klucz. Klucz, klucz, klucz. I to tyle. Cztery symbole do końca. Gwiazda sakwa. Gwiazda tu. O, jest linia. Matko i córko, no człowiek by się nie spodziewał. Jakim cudem. Tutaj jeszcze gwiazda i to będzie tyle. I zostają dwa symbole. Moneta i lody. O, cytryna by się przydała. Moneta, lody. No to teraz będzie wszystko tam, gdzie właśnie coś brakuje. Moneta, lody, tu moneta i tu mamy lody. Ten rower du-, dużo by zmienił. <laughs> Dolar w bonusie. Łocie panie, drugi dolar. Rzeczywiście w tej edycji jest ich więcej. No to patrzcie, linie uratowały mi odcinek, nie? Normalnie. Fajnie. Dobra, sprawdzamy, co pod tym dolarem. Cztery dychy. Ło kurde, ale mi się linie trafiły. A to dwadzieścia, jest sześćdziesiąt. No to odetchnąłem z ulgą. <laughs> No i moi drodzy, wszystkie praktycznie zdrapki przegrane. No naprawdę nie wygląda to dobrze. Jedna, jedyna trafiła się, mega linie. I całe szczęście, że to tyle, a nie zwrot, bo byłoby gorzej, a tak przynajmniej te trzy czwarte wkładu się udało odzyskać z dzisiejszego odcinka. Dolarek czterdzieści i linia dwadzieścia, czyli to jest wynik odcinka. No, także weekend, no niestety połowa do tyłu, jakby tak zliczyć bilans, no ale na kolejny odcinek będzie. Także bardzo dziękuję za obecność, no i do zobaczenia zatem na tych kolejnych drapaniach. Cześć!